Siemanko, z tej strony Kasior, a w tym krótkim filmie informacyjnym chciałbym wam opowiedzieć o serwerze Rdzawi w grze Rust. Na początku grałem na ich serwerze, było bardzo fajnie, miło, przyjemnie, po czym troszkę nam się znudziło, mieliśmy już wszystkie rzeczy i nie mieliśmy co robić. Postanowiłem założyć własny serwer Hardkorowa Planeta. Miało być tam o wiele trudniej niż na każdym serwerze, niestety po trzech dniach upadł, gdyż stwierdziłem, że nie ma sensu robić konkurencji, no i lepiej pomóc w rozwinięciu jednego dobrego serwera rdzawi kropka p l. Pomogłem im trochę w wypromowaniu serwera oraz jego konfiguracji, po czym zaczęły się ataki DDoS na serwer. Pisaliśmy do serwerowni GameServers, że mamy taki problem, no ale oni zlewali nas z błotem, twierdząc, że w tym momencie, w którym oni czytają tego maila, nie ma żadnych ataków DDoS, więc olali sprawę. Przez następne dni ataki były coraz częstsze, więc wreszcie pomoc techniczna z GameServer odpisała, że niestety nie pomogą z atakami, gdyż nie zajmują się takimi sprawami i nie gwarantowali pełnej ochrony. No to w takim razie stwierdziliśmy, że kupimy mocny serwer V P S i postawimy na nim serwer. Po wstępnych testach okazało się, że nie da się postawić serwera Rust na Linuxie, no i mamy troszkę lipę. W poniedziałek ktoś z nas zadzwoni do serwerowni i spróbujemy wynegocjować zainstalowanie Windowsa serwera na naszej maszynie i wtedy wszystko powinno ładnie działać. Więc ci gracze, którzy wytrwali do teraz na rdzawych, nie poddawajcie się, serwer niedługo wstanie na nogi. No, trzymajcie się, to tyle z mojej strony, a więc siemanko.